Czy koronawirus ma odwrócić uwagę od ćwiczeń wojskowych, potężnych manewrów wojskowych Defender, które mają miejsce w wielu krajach europejskich, które tak naprawdę mogą być zapowiedzią albo szykowaniem się na wybuch trzeciej wojny światowej? No właśnie, jak ma się tak naprawdę koronawirus do manewrów czy też ćwiczeń wojskowych Defender? O tym wszystkim w dalszej części tego filmu. Na samym początku, jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem, kliknij także w dzwon, a dostaniesz powiadomienie, kiedy wrzucę nowy filmik. No właśnie, praktycznie cała Polska, wszyscy żyjemy tutaj koronawirusem, nowymi przypadkami w Polsce. Tak, wszystkie media zostały zdominowane tylko przez jedną informację: koronawirus. A przecież dzieją się ciekawe rzeczy, jeśli chodzi o Europę, a mianowicie mają miejsce największe manewry wojskowe. Ja tutaj będę się posiłkował informacjami, które zostały przedstawione na T V P Info i przedstawiam właśnie wam tutaj fragmenty tego artykułu. Ten artykuł brzmi: Wojska U S A ruszają do Polski na manewry Defender Europe dwa tysiące dwadzieścia, tak? W przyszłym tygodniu, to jest artykuł ze stycznia, tak? Cytuję, w przyszłym tygodniu pojawią się w Europie pierwsi amerykańscy żołnierze, którzy wezmą udział w manewrach Defender Europe dwa tysiące dwadzieścia na wschodnią flankę NATO. Między innymi do Polski ma dotrzeć dwadzieścia tysięcy wojskowych z U S A. To będzie największa operacja przerzucenia amerykańskich wojsk do Europy od dwudziestu pięciu lat. Już w przyszłym tygodniu rozpocznie się pierwsza fala, faza przygotowań do wielkich manewrów Defender Europe dwa tysiące dwadzieścia, poinformowali w Berlinie przedstawiciele U S Army i niemieckiej Bundeswehry. No to było, to jest oczywiście artykuł ze stycznia, tak wiemy, że już praktycznie te manewry mają miejsce, natomiast ci wojskowi już docierają do Polski, już są. I teraz da-, dalej cytuję ten artykuł. Amerykańscy żołnierze i ciężki sprzęt przypłyną do portów w Niemczech, Francji i Holandii, a potem kolejno albo transportem drogowym zostaną przerzuceni do Polski i krajów bałtyckich. Ehm, transporty będą niewielkie i nie powinny powodować utrudnień na drogach. No to jakby pokazała praktyka, że nie do końca tak, no bo często e, drogi były poniszczone właśnie przez ten sprzęt, sprzęt wojskowy. Może się to zmienić na przełomie lutego i marca, kiedy transportowane będą głównie siły i najcięższy sprzęt. Armia zapewnia, że postara się ograniczyć transporty w ciągu dnia, aby nie powodować korków. W ramach ćwiczeń Defender Europe dwa tysiące dwadzieścia na wschód Europy ma zostać przetransportowany z U S A nawet dwadzieścia tysięcy żołnierzy. Amerykanie chcą przećwiczyć dużą operację rozlo-, rozlokowanych swoich wojsk, rozlokowywania swoich wojsk w tej części kontynentu. Zwieńczeniem operacji będą wspólne manewry, w których weźmie udział trzydzieści siedem tysięcy żołnierzy z osiemnastu krajów. Ćwiczenia mają odbywać się w Polsce, Niemczech, krajach bałtyckich i w Gruzji. Zakończą się w czerwcu. No właśnie, pojaw-, pojawiły się też takie teorie, to jest koniec jakby tego artykułu, pojawiły się takie teorie, e, spiskowe w związku właśnie z tymi manewrami, że ten koronawirus został celowo wywołany po to, żeby odwrócić uwagę od działań militarnych albo na przykład od tego, że może dojść do wybuchu trzeciej wojny światowej, że jakieś państwa mogą się szykować do wybuchu trzeciej wojny światowej.
Natomiast rzeczywiście te, tutaj ten Defender ma miejsce, tak, akurat w tym czasie, kiedy ma miejsce koronawirus. Jest to też ciekawe w kontekście tego, że praktycznie tutaj, jeśli chodzi o koronawirusa, muszę powiedzieć, że przedstawiałem tutaj informacje dotyczące Hiszpanki, a więc no też pandemii, która wystąpiła teraz już, jeśli chodzi o koronawirusa, mamy do czynienia z pandemią, bo tutaj Światowa Organizacja Zdrowia potwierdziła tak, że to jest już pandemia, że nie jest epidemia, ale kwestia praktycznie pandemii na całym świecie to, ten, ten, to występuje. I jeżeli chodzi o Hiszpankę, to Hiszpanka miała dokładnie miejsce sto lat temu, w tysiąc dziewięćset dziewiętnastym do tysiąc dziewięćset dwudziestego roku. E, ogromna tak naprawdę ludzi zginęła, bo wtedy zginęło pięćdziesiąt milionów ludzi. A ciekawostką jest fakt, że wszystko praktycznie zostało zapoczątkowane przez wojsko, ponieważ pierwszy zarażony był właśnie w wojsku. Był on na stołówce, tak, tam chyba kucharz był, który praktycznie zaraził później żołnierzy, którzy jedli te posiłki. No i od tego się zaczęło, tak, ci żołnierze później rodziny i tak dalej, ludzi w sklepach i to. E, czyli wszystko zaczęło się od wojska. Tutaj mamy troszeczkę inną sytuację, mianowicie mamy tutaj manewry wojskowe, a z kolei praktycznie ten wirus powstał w Azji, tak, czy przybył z, właśnie w Wuhan z Azji, chociaż mógł on powstać no, w różnych miejscach na świecie, a nie, a nie, to nie jest konieczne, nie jest koniecznie powiedziane, że praktycznie tam mógł zostać podrzucony. Natomiast niewątpliwie te manewry wojskowe to jest próba generalna, niektórzy mówią, że to jest próba generalna przed wybuchem trzeciej wojny światowej, przed sytuacją bardzo niebezpieczną dla Europy i całego świata, tak? Zwłaszcza, że tutaj jakby te Defender, wiele osób tutaj mówiło w kontekście Defender, jakby w kontekście właśnie tutaj Iranu, tak, i sytuacji niebezpiecznej z Iranem, że na przykład te, ta wojna z Bliskiego Wschodu mogłaby się przenieść do Europy, tak, do Europy, czy Europa mogła być zaangażowana właśnie w, w po prostu te działania, w te działania wojenne, tak. No jak na razie y, tam się wszystko zastopowało na Bliskim Wschodzie, jeśli chodzi o Iran i Stany Zjednoczone, ale było przecież bardzo blisko tego, żeby doszło do wybuchu trzeciej wojny światowej, konfliktu, tak? Tak, tutaj rzeczywiście dwie strony były bardzo mocno nastawione do siebie. No i to, to cały czas ma miejsce, być może to dalej będzie to miało miejsce. No właśnie, czy te teorie dotyczące tego, że koronawirus to taka wrzutka specjalna, która ma odwrócić uwagę społeczeństwa, a w tym czasie może po prostu inne kraje szykują się do działań wojennych. Raczej wątpię, żeby tutaj Europa się miała szykować, czy NATO praktycznie tak, wojska niemieckie, polskie, czy amerykańskie miały się szykować do działań wojennych. Raczej one testują, sprawdzają, przygotowują scenariusze na wypadek, gdyby zostały zaatakowane, tak, gdyby na przykład NATO musiało brać udział w działaniach wojennych. Pamiętajmy, że konflikt, który miałby miejsce na Bliskim Wschodzie, a więc konflikt między Stanami Zjednoczonymi a Iranem, a precyzyjnie między Izraelem, a tak naprawdę a Iranem, bo Izrael miałby tu wsparcie Stanów Zjednoczonych, to byłby konflikt, który już byłoby zaangażowane NATO, ponieważ Stany Zjednoczone są w NATO, a więc praktycznie jeden za wszystkich, wszyscy za jednego, zgodnie z piątym punktem, punktem praktycznie tej, tego Paktu Północnoatlantyckiego, no musiałyby inne państwa brać udział w tych działaniach wojennych. No i Polska też praktycznie mogłaby brać udział w tych działaniach wojennych. Mogłoby doprowadzić to do tego, że ta wojna z Bliskiego Wschodu zostałaby przerzucona na przykład na kraje tutaj europejskie. Ciekawą przedstawiałem wizję przepowiedni jasnowidza Jackowskiego, który mówił o tym, że tak naprawdę w momencie, kiedy będzie mieć miejsce konflikt na Bliskim Wschodzie między Iranem a Stanami Zjednoczonymi, to w tym czasie jakieś inne państwo zaatakuje tutaj w Europie, tak, że w tym czasie równolegle, właśnie wtedy, kiedy, żeby zwrócić, zwrócić jakby uwagę, cały świat by był zainteresowany Iranem, Bliskim Wschodzie, no, Bliskim Wschodem, no teraz już wiemy praktycznie, że cały świat jest zainteresowany, czy to Europa koronawirusem. No i wtedy inne państwo mogłoby zaatakować. Tutaj nawet jasnowidz Jackowski mówił precyzyjnie, że Rosja mogłaby zaatakować albo Białoruś, albo też Ukrainę, co by doprowadziło dalej, że to praktycznie to państwo by na przykład Rosja zaatakowała Ukrainę czy Białoruś i dalej może być, może być może miałaby aspiracje, szłaby dalej, tak, pod granicę niemiecką i Polska mogłaby zostać podbita. Polska mogłaby zostać właśnie tutaj podbita, więc te działania Defender miałyby po prostu tak sprawdzić tak jakby taki wielki poligon doświadczalny przed ewentualnym agresją Rosji na przykład na Polskę, tak? To jeszcze nie ma miejsca, ale to może przecież nastąpić, tak, że Rosja podbiłaby Białoruś czy na przykład Ukrainę, może te państwa by się obroniły, tak? No i później Rosja miałaby apetyt, żeby zająć kolejne państwo, na przykład Polskę, tak? Bo Rosja też chce odzyskać tak naprawdę tutaj te były republiki radzieckie, tak, czy wpływy w tych byłych republikach radzieckich, nie zawsze to się udaje. Wiemy, że jeśli chodzi o Białoruś, no to Łukaszenko tam się praktycznie witał, tego misia przysłowiowego robił z Putinem i tak dalej, za pan brat często na Kreml jeździł i tak dalej, a teraz praktycznie wycofuje się kompletnie, bo się obawia, że właśnie Rosja zaatakuje Białoruś i że tutaj Łukaszenko straci swoje wpływy, jeśli chodzi o Białoruś, no a może się okazać, że właśnie ta Rosja pożre tą Białoruś czy tą Ukrainę, a kolejnym krajem, kolejnym apetytem w właśnie będzie Polska, tak? I dlatego na przykład między innymi Andrzej Duda tutaj zabiegał o to, żeby wojska polskie stacjonowały w Polsce w obawie, gdyby na przykład Rosja chciała zaatakować Polskę, no bo teoretycznie żadne państwo nigdy nie zostało podbite tam, gdzie stacjonowały wojska amerykańskie jako misja stabilizacyjna pokojowa. Ale zawsze może być ten pierwszy raz, to nie jest powiedziane, tak? Poza tym w Polsce może być sytuacja tego typu, że gdyby Amerykanie czy dowódcy amerykańscy wyczuli, albo też politycy precyzyjnie mówiąc, wyczuli, że na przykład jest nieciekawa sytuacja, Rosja chce zaatakować, to mogliby się wycofać, tak? Na przykład z Polski, wtedy otworzyliby, otwarta byłaby droga do tego, żeby Rosja zaatakowała Polskę. Przykład bardzo prosto, a więc Turcja i tutaj Syria, tak?
W Syrii praktycznie mieliśmy tutaj wojska amerykańskie i Kurdowie szli ręka w rękę. W pewnym momencie Amerykanie odwrócili się napięcie, wyprowadzili się praktycznie z tego terenu, tam takie pasmo praktycznie dwudziestu dwóch do dwudziestu siedmiu kilometrów kwadratowych i od razu następnego dnia Turcja zaatakowała praktycznie tutaj tych Kurdów, a mało tego, wojska amerykańskie także doposażyły wojskowo w sprzęt tutaj Kurdów, więc to jest sytuacja zupełnie kuriozalna, tak? Czyli Kurdowie, walcząc tak naprawdę z Turcją, używali sprzętu amerykańskiego, tak? No rzecz dziwna, no ale to rzeczywiście wszystko ma miejsce. Poza tym teraz widzimy, co się dzieje, jeśli chodzi o Turcję, tak? Turcja, która przyjmuje tych uchodźców, bo chce tak naprawdę wymóc kwestię finansową, znaczy tak, takie są domysły, tak? No bo oczywiście tego przywódca nie powie, tak? Żeby tak naprawdę Unia Europejska wspomogła Turcję, płacąc tak naprawdę pieniądze za to, że w Turcji przebywają ci uchodźcy. No, sytuacja jest tego typu, że Turcja ma poważne problemy gospodarcze. Erdogan, jak dochodził do władzy, to była zupełnie inna sytuacja. Kraj tak naprawdę miodem i mlekiem płynął. Teraz sytuacja się pogorszyła. Dużo obywateli Turcji oskarża czy obciąża odpowiedzialnością tak naprawdę uchodźców, tak, którzy właśnie znajdują się w Turcji. Początkowo były tak, że wpuszczali tych uchodźców, później zakazali praktycznie tych uchodźców, teraz znów chcą ich wpuścić, ale w tym może jest po prostu większa gra, na pewno jest większa gra polityczna niż samo tak naprawdę do serca tak jakiegoś dobrego Samarytanina, tylko chodzi o to, żeby po prostu Unia Europejska później płaciła potężne pieniądze za właśnie tych uchodźców, no żeby Turcja nie borykała się z tym problemem, tak? Tak to mają miejsce w przypadku Niemiec, gdzie Niemcy przyjęły dużą grupę uchodźców, no ale Niemcy też musiały otrzymać potężne wsparcie z kasy Unii Europejskiej. To wszystko na dzisiaj. Dzięki za oglądanie, dzięki za słuchanie. Jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem. Kliknij także w dzwon, dostaniesz powiadomienie, kiedy wrzucę nowy filmik. Pozdrawiam, trzymajcie się, cześć.